Cześć, z tej strony Koolt. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o czołgu, który można było zdobyć jakiś czas temu, a mianowicie o obiekcie siedemset osiemdziesiąt. Jest to czołg dziesiątego poziomu w linii oczywiście radzieckiej. Można było go zdobyć w liczbie sztuk pięćdziesiąt tysięcy na serwer europejski. Dodatkowo pierwsze piętnaście tysięcy osób miało specjalny styl trzy D oraz ten czołg był numerowany od zero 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 jeden do piętnastu tysięcy. Pozostałe trzydzieści pięć tysięcy no już nie było numerowanych, więc jeżeli ktoś chciał zdobyć specjalnie numerowany czołg, musiał bardzo wcześnie wstać rano, ale do tego przejdziemy jeszcze. Za co można było go zdobyć? Można było go zdobyć, wymieniając swoje wolne doświadczenie, złoto, kredyty, fragmenty, czy to narodowe, czy to uniwersalne, bądź obligacje i w zależności ile procentów chcieliście mieć z danej rzeczy, to tyle odpowiednio musieliście wydać. Ja na przykład wydałem chyba z pięćdziesiąt tysięcy milionów kredytów, chyba dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące wolnego doświadczenia, dwieście chyba sześćdziesiąt cztery schematy uniwersalne, trochę narodowych i tyle, i pyku. Nie używałem do tego złota i obligacji, bo nie widziałem w tym sensu. Zaraz sobie przejdziemy oczywiście do tego, jak on wygląda w garażu, ale jeszcze tytułem wstępu. Charakterystyka podstawowa. No to mamy trzech tutaj załogantów, dowódca, taki radiooperator ładownicy, celowniczy, ładowniczy i kierowca. To jest trzy osoby, które pełni tak naprawdę dwa, cztery, sześć funkcji, tak? Do tego kierowca ma najlepiej, no bo sobie tylko jeździ. Ma dosyć przyzwoite obrażenia na strzał, nawet sympatyczną penetrację, więc jeżeli ktoś gra ze złotem, no to nie powinien tutaj narzekać. dwa tysiące dwieście punktów wytrzymałości, no i oczywiście czterdzieści pięć jak na ciężki czołg, to jest, mo-, może być szału nie ma, ale tragedii też nie. Możecie sobie oczywiście na stronie Wargamingu poprzeglądać statystyki dokładne lub przejdziemy teraz zaraz bezpośrednio do gierki. I tak, szukamy sobie obiekta siedemset osiemdziesiąt.
Jeżeli wejdziemy sobie w dane pojazdu, to tak naprawdę macie y, wszystkie jego, czy to konfigurację, czy to załogę, czy to opisane co z czym się je. Mi się udało oczywiście zdobyć go dosyć wcześnie, chociaż i tak późno, bo y, licytacja, właściwie warsztat był otwarty od siódmej rano. Ja chyba cztery po, cztery po siódmej albo pięć po siódmej, jak wstałem i w sensie jak już złożyłem go i kliknąłem, że złóż, to oto taki numer mi wyskoczył. Dosłownie pięć, pięć, niecałe pięć minut po otwarciu już taki numer. Z tego co się orientuję, yy, pierwsze piętnaście tysięcy czołgów obiekta siedemset osiemdziesiąt zeszło chyba w niecałe dwadzieścia minut, z czego pięćdziesiąt tysięcy czołgów na serwerze europejskim zeszło chyba w piętnaście szesnaście godzin. Także event, który miał trwać notabene chyba z dwa tygodnie, nie trwał nawet dobrze dwadzieścia cztery godzin. I do niego mamy ten oczywiście specjalny kamuflaż. Gdzie on tutaj jest? Znajdźmy go. U, tutaj jakiś inny taki kamuflaż, ale nam chodzi o, o ten dokładnie kamuflaż nam chodzi. Także może być, tragedii nie ma. Z rzeczy, które ja aktualnie wożę, nie wiem, może macie lepsze pomysły. Jest to ulepszone wzmocnienie, wentylacja i mechanizm dosyłający. Amunicja następująco, następująco trzynaście zwykłych, szesnaście goldowych, trzy burzaki i to, co, co teraz muszę zrobić, kosztem dziesięć procent do atutów załogi wezmę sobie automatyczną gaśnicę, czyli tą dużą, bo ma ten czołg tendencję do podpalania, a lepiej być przezornie ubezpieczonym. Opcjonalnie, jeżeli ktoś ma już jakieś sloty porobione, możemy sobie tutaj w, w drugiej jakby konfiguracji czołgu zmienić, że na przykład jeździmy sobie z racjami, tak? Mi się przyjemnie jeździło tym czołgiem, chyba w pierwszej czy w drugiej bitwie zrobiłem już cztery i pół tysiąca. Jest to dla mnie teraz tak, taki czołg rozrywka, okazyjnie do niego siadam i zaraz sobie oczywiście pokażę wam fragmenty z tej bitwy, którą udało mi się rozegrać. Także zapraszam do powtóreczki.
Гусеница едва держится. Цель подбита. Движение невозможно. Гусеница сбита. С этим покончено. Мехвод ранен. Скорость движения и поворота снижена. Пробитие подтверждаю. Поджог подтверждаю. Гусеница повреждена.